Onorevole
Dziękuję bardzo. Pan Jurek, proszę. Minuta również dla pana.
Grazie, Presidente. Już daty debaty, która ma potępiać Polskę jako kraj rzekomo łamiący prawa człowieka, zagrażający demokracji, jest najlepszą ilustracją tego, jaki jest rzeczywisty stosunek obecnych władz Unii Europejskiej do różnorodności kulturowej narodów Europy.
Dziękuję, panie
My właśnie obchodzimy 1050-lecie naszego chrztu. My w Polsce w tej chwili mamy uroczystości i taki prezent nam dzisiaj wysłano. Ale chcę powiedzieć jedno, zostawmy naszą perspektywę narodową. Dzień, w którym przeciwko Polsce, przeciwko Węgrom czy przeciwko jakiemukolwiek innemu krajowi Europy zostanie uruchomiony artykuł 7, pozbawiający jeden z tych krajów praw w Unii Europejskiej, to będzie początek końca Unii Europejskiej. I to wy państwo o tym decydujecie, czy ten proces uruchomicie, czy nie. Dziękuję bardzo.
Grazie. Onorevole Mami,
Dziękuję bardzo. Pan Mamikins, proszę.
ultimo intervento.
Paldies jums liels.
Ostatnia wypowiedź.
Jums liels, priekšsēdētāj kungs.
Dziękuję, panie przewodniczący. Oczywiście dowolny rząd, który został wyłoniony w wyborach demokratycznych, ma prawo podejmować reformy.